Cześć, witajcie na kanale. A co to za maleństwo dzisiaj? Widzicie, taka mała paczuszka. paczuszka. E, rozpakujemy, pokażę Wam. Zakupiłem sobie małą taką pilarkę spalinową, gałęziówkę tak zwaną z firmy Graphite, więc rozpakowujemy, poskładamy, odpalimy, zobaczymy, jak to będzie się sprawowało przy pierwszym odpaleniu. A więc po ściągnięciu folii, streczu mamy sobie taką maszynę zero dziewięć K W, jeden dwadzieścia dwa konia mechanicznego. Więc zobaczymy, jak to będzie się tam sprawowało. Co my tu mamy w zestawie? A w zestaw coś takiego. Dwunastocalowa prowadnica, to jest około bodajże trzydzieści centymetrów. Osłona. Tu oczywiście instrukcja. Zestaw narzędzi. Bardzo fajnie zapakowane, jak widzicie. E, o, mały karnisterek na mieszankę. Tu sobie, tu sobie wlewamy olej. E, tu tankujemy paliwo. Mieszamy. I już mamy fajnie to przygotowane. Nigdy na pewno nie pomylimy się co do ilości oleju. Fajny przyrząd, naprawdę. Pilniczek, jakby ktoś sobie chciał zaostrzyć łańcuch, można. Oczywiście tutaj mamy jeszcze łańcuch. Łańcuch dobrej firmy. Tak, łańcuch z Oregona. Fajne, super. Więc tyle mamy jak na razie. No i punkt główny, nasza pilarka. Tu jeszcze nawet jest pasek. Można sobie ją zawiesić. Więc tutaj mamy nasz produkt główny. Zaraz sobie zobaczymy, co tam nam zaproponuje firma. To odłożymy na bok. Więc jak widzicie, prosta maszyna, tylko jedna śruba. Tu jest regulacja łańcucha, naciągu łańcucha.
Byłaby może lepsza, jakby były tutaj dwie te nakrętki, dwie śruby, kieł metalowy, fajny. Zobaczymy, jak to wszystko będzie śmigać, jak to poskładamy. Tutaj nie ma dużo, jak widzicie, składania. Zbiornik na paliwo, zbiornik na olej do prowadnicy. Uwaga, tak, nie używać samej benzyny, tylko mieszanki. Benzyna dziewięć pięć oraz olej do silników dwusuwowych. Mieszanka benzyny i oleju w stosunku dwadzieścia pięć do jednego. Czyli dwadzieścia pięć litrów paliwa na litr oleju do smarowania. Wszystko w pozycji zero. Jak tu mamy wszystko wyszczególnione. No może tak będzie lepiej dać. Pozycja ssania, jak ssanie. To chyba też wszyscy wiedzą. Przyszła w całości. Fajnie. Nie jest nigdzie uszkodzona, czyściutka, nowa. Więc zobaczymy, jak się nie będzie pracowało. Dosyć sztywna może, ale zobaczymy. Więc składamy. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką to wszystko zrobić, ale czas pokaże. Luzujemy śrubkę. Moment. Już. Muszę chyba użyć dwóch rąk. Sekundę. Tutaj, żeby zdjąć tą osłonę prowadnicy i łańcucha, trzeba użyć właśnie dołączonych już tutaj w zestawie kluczyków. Tu jest jeszcze jeden, jak widzicie. Klucz do świec, klucz do regulacji, jeden, drugi do wykręcania, rozkręcania. Tutaj trzeba jeszcze wykręcić tą. No więc tutaj wykręcamy tą śrubkę jeszcze. Jest do tego imbus. No i tutaj ściągamy teraz do góry, lekko do przodu, bo tutaj są takie, takie ząbki, widzicie? Sekundę, o tak. O, które wchodzą potem przy zakładaniu tutaj w te otworki. Tu jest właśnie do przyczepienia tego paska uchwyt. No i to, co widzimy na załączonym obrazku. Zakładamy prowadnicę. Tu jest nawet pokazane, jak łańcuch założyć prawidłowo. Proszę. No więc zakładamy sobie prowadnicę. Hmm. Tutaj jeszcze pamiętajcie o jednej rzeczy. Przy zakładaniu tej obudowy tutaj jest bolec właśnie do regulacji. Zaraz pokażę, o co mi chodzi. O ten bolec właśnie. I ta śrubka tu do regulacji. Ten bolec musi wejść w, tą, w ten uchwyt, ten otwór tutaj, żeby prowadnica miała możliwość właśnie poruszania się do przodu, do przodu, do tyłu w ten sposób, tak? No więc tak to musimy założyć. No nie wiem, czy ja jedną ręką to akurat mi się uda w ten sposób zrobić, ale raczej nie. Więc rozpakuję sobie ten łańcuch. Nówka sztuka. No i lecimy dalej. A więc łańcuch założony do prowadnicy. Musiałem posłużyć się oczywiście dwoma rękami. Tak jak tu widać na załączonym obrazku. W ten sposób ząbki. I w tej chwili zakładamy. Teraz musicie sobie śrubokrętem tutaj poluzować na tyle ten bolec w takie miejsce, żeby Wam to fajnie spasowało i weszło do tej obudowy. Więc tu na te ząbki. No a tu musimy, widzicie, w tej chwili to nie pasuje. O, nie pasuje, widzicie? Tam nie pasuje mi to w tej chwili. Więc musi, muszę tobie, sobie to może tym większym, o. Zaraz to ogarniemy, żeby to tam weszło sobie do tego rowka. Już prawie, prawie. O. No i teraz już to tam sobie cyk. No i wszystko mamy na, na swoim miejscu. Nakrętka główna. Teraz to. Tutaj trzeba użyć znowu, może nie dwóch rąk, ale pamiętajcie, żeby to jakoś prosto sobie wkręcić, tak? Ważne, żeby nie zniszczyć tego gwintu. A więc ja już tą śrubkę sobie dokręciłem tym imbusem. No i teraz wkręcąc zgodnie z ruchem wskazówek zegara naprężamy sobie łańcuch do jakiejś tam pewnej wartości. On na pewno się nam jeszcze ułoży, więc delikatnie można jeszcze sprawdzić. Wszystko nowe, ciasne, więc to by było na razie na tyle. Nie ta, a ta. Dokręcamy z wyczuciem.
Przy dokręceniu on jeszcze się troszeczkę, widzicie, naprężył, więc można go zostawić troszeczkę luźniejszym. No i teraz zostaje nam zalanie. Ja może pierw oleju naleję. Olej specjalny do łańcucha. A więc ja sobie olejem zalałem. Teraz paliwo. Kanisterek. Ja mam w tej chwili tutaj nalane mniej tego oleju, ze względu na to, że nie będę lał czystego paliwa, tylko mam namieszane jeden do dwudziestu pięciu właśnie. jeden do, tak, dwudziestu pięciu. A tu widzicie, jaka niespodzianka? Bardzo fajny kanisterek. Zaślepka, no tutaj ściągamy zaślepeczkę, zakładamy i skręcamy. Bardzo fajny gadżet, naprawdę super. I tak to mamy. Dobra. Więc ja teraz tyle oleju. Można to zaraz sobie przelać. Widzicie, to w ten sposób przelewamy z tej miarki do karnistra i gdzieś sobie to tu spływa. Więc ja nalewam paliwo, bo to znowu trzeba tutaj nalać przez ten otwór. Także lejemy paliwo. Namieszałem sobie tego paliwa. Może nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, ale może tak. Wykorzystamy ten lejek. Troszeczkę nalejemy. Oj, rozlało się. Dobra, wytrzemy zaraz i pompujemy. No więc paliwo wytarte. Suchutko. Pompujemy. Mamy paliwo już. Przepompujemy trochę. No i na jeden ssanie i próbujemy odpalić. Już zagadała.
No jak widzieliście, jest już ślad nawet po oleju, czyli prowadnica przesma-, przesmarowała się, widzicie, troszeczkę się zluzowała, jest fajnie, luźno chodzi, więc mamy gotową maszynę do, do pracy. Jak popracuję troszeczkę, to nagram drugi filmik o tym, być może jakaś regulacja czy coś. Jak na razie maszyna pali fajnie, widzieliście, odpaliła super, więc do pracy, rodacy. Pozdrawiam, dzięki za obejrzenie filmiku. Oczywiście bardzo będę wdzięczny za wszelkie subskrypcje, łapki w górę. Napiszcie, czy Wam się w ogóle coś takiego przydaje, taki filmik przydaje, przydadzą do czegoś. Być może tak. Zapraszam na inne filmiki na kanale, także do zobaczenia znowu, do następnej jakiejś tam pracy. Pozdrawiam, cześć!